Hej kochani!
Hej.
Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcineczku, a ze mną jest Dawidek.
No.
Jak już pewnie widzieliście i słyszeliście u Dawidka, mamy taką rywalizację. Dawidek ode mnie dostał zdrapeczki na Dzień Mężczyzny i ja taki sam pakiecik kupiłam też sobie, taki sam miks. No i zobaczymy przy okazji, kto będzie miał ten miks lepszy <laughs> i kto wygra.
No, byś ty miała.
Także jak nie widzieliście jeszcze wyniku Dawidka, no to oczywiście wpadajcie do Dawidka na kanał. A ja zaczynam z drapankiem. Zaczynam oczywiście od owocowej eksplozji. Dawid już mi tutaj ustawia po swojemu.
No tak, bo ma być ładnie.
Tak. A ja przy okazji powiem, że link do kanału Dawidka będzie w opisie.
O, widzisz? Jest lepszy look.
No, jest bardzo fajnie.
<laughs>
Dawidek będzie nam tu towarzyszył ze swoim śmiechem.
No, także ja jestem jak coś. Będę tu sprawdzał.
Nie wiem, czy mi tam będzie twój głos ściągało z końca pokoju, ale...
Będzie.
Dobra, mamy tu figę. No zobaczymy, kto miał większe szczęście w tych zdrapeczkach.
No.
Miksy obydwa takie same. Figa karambola.
A zdrapki z tej samej kolektury masz?
Tak, z tej samej kolektury.
A.
Dobra, mamy dalej boróweczkę. Kolejny symbol wiśnie.
Co?
No ty już mi tam za palca drapiesz i kontrolną zdrapałam. Dobra, tu mamy wiśnie. Dalej mamy cytrynę. Tak, mamy cytrynkę.
No drap, drap. Zobaczymy, co tam wydrapiesz.
Kolejny symbol, no już kontrolna mi się odkryła.
Jaka?
A.
O tysiąc złotych.
Memlon. Dalej, co następne mamy awokado. Dawid, lubisz owocową eksplozję?
No, tak nawet.
Lubisz, jak jest wygrana, nie? No to jak każdy.
No.
<laughs> Dobra, tu mamy banana. Dajcie znać, czy taka rywalizacja z Dawidkiem Wam się podobała. Zostawcie łapeczki w górę wtedy pod filmikiem.
O, no, no, no. Będzie mi miło. Bardzo miło.
Tak. Mamy tu brzoskwinkę. Kolejny symbol ananas. Na razie nic się nie tworzy ciekawego.
No właśnie widzę tak. Mmm, ale prochu żeś wywalił.
No, tu mamy ananasa. Chyba nic nie pominęłam, co?
Chyba nie.
Dobra, to lecimy dalej. Kolejny symbol mamy arbuza tutaj.
Chyba więcej nie ma arbuzu. Dobra. Pomarańcza.
I co, jest linia, czy nie jest?
No nie ma, kiwi mi brakuje.
A.
Jakby kiwi było, no to by było super. Pomarańcza.
I gruszki. I, i coś jeszcze nie.
Tak. Mamy truskawkę. No truskawka niezbyt taka przydatna tutaj. No ale jak jest, to jest.
Ale jak będziesz miała jabłko, no to będzie linia.
No i dobra, widzisz, kiwi by się przydało. No ale zobaczymy, co obstawiasz, że tu będzie. Ja myślę, że może gruszka.
Winogrono.
Tak, winogrono. Oj, widzisz. Wybrałeś ten najmniej korzystny owoc.
Nie, bo było widać, że tam jest winogrono.
A, ogonek. A, D.
No.
No dobra, niestety zaczynam pustakiem. Co jest bardzo niefajne. <laughs> O, dziękuję.
Proszę ja cię bardzo.
Dawidek mi podaje zdrapki. No i teraz ekstra pensja zielona.
Ekstra benzja. Fajna jest.
Fajna, zdziwiłam się, jak zobaczyłam tą zieloną, bo u nas nie było zielonych, nie?
Mm-mm.
Niebieskie i pomarańczowe.
No, przeważnie.
Jeszcze jakieś... Po... A, i czerwone jeszcze, nie?
No.
Dobra, wygrywające liczby trzy, szesnaście, jeden i trzydzieści cztery. Dawidek trzyma kciuki, tak? O, Dawid pokazał, jak trzyma kciuki.
A jak?
Czwóreczka.
Trzymam, trzymam.
O, patrz, siedemnaście. O.
Ty musisz mnie tu przebić, pani.
trzydzieści dwa
A nie, że ja tu wygram.
i dwadzieścia sześć.
Taką kwotą, nie będę mówił jaka.
trzydzieści trzy. Ekstra pensja. Patrz, jest wygrana, jest super, chociaż piątka.
No jest!
<laughs> Dawid tu kibicuje mocno.
No jest, wygrana.
Siódemeczka i na koniec o, obok.
Dwa.
A zaraz to było stuwa.
No, ale zobaczymy. A tu pięć dych.
Dobra, patrzymy, co tu jest. Pięć, ale pięć złotych, a nie pięć dych.
Dobrze się zgadza, S. Dobra, już nie musisz drapać, wszystko się zgadza.
S, dobra. S jak Stanisław.
S jak skarabola.
Dobra. Skarpeta. Dobra, i lecimy z jedyneczką. Znaczy, grą pierwszą.
Z jedyneczką.
Nugat i mleczna. <laughs> Drapka to ma numer szesnaście. O, patrz, mleczna i mleczna. Widziałeś?
Mhm.
Ale to tak nie działa.
Niesamowite.
Mleczna i precel.
Mleczna i precel.
Niuchaj, jak pachnie. Mięta i tiramisu.
Przestań.
<laughs> Gra czwarta. O, patrz, widzisz, aż nie idzie. Muszę tak drapać. Kakao i nugat. Gra piąta. Kokos i kakao. Też na K już myślałam, że będzie dwa razy to samo. Serce i muszla.
No mogłoby być serduszko.
Gra siódma teraz. No właśnie, serduszko jakby było. Migdał i serducho migdałowe. Gra ósma, piernik. No pierniku daj coś. Jest drugi piernik, super.
No bardzo fajnie.
I gra dziewiąta, muszelka i mięta. A wygrana to jest zwrocik. No ale dobrze.
No to co? Ale super.
Dobra, kodzik sobie później wydrapię, żeby już tu nie zanudzać.
Bardzo fajnie.
No i dobra, super. Fajnie. No i mamy tutaj teraz dolary i diamenty.
Bardzo się cieszę.
Dawid zaczął od tamtej drugiej, ale ja zacznę już na odwrót.
No to dawaj.
Dobra. Fajna jest ta zdrapka, podoba mi się. dwadzieścia cztery,
Mhm.
jedenaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć i trzydzieści cztery.
dwadzieścia jeden.
O, jak obok, trzydzieści pięć, trzydzieści cztery.
No, może, może.
To pewnie dadzą tu trzydzieści trzy albo trzydzieści sześć, nie? <laughs> Trójeczka. dziewiętnaście. Jest wygrana!
Jest wygrana.
O ja!
Pięknie. I patrz, ostatnia zdrapka z paczki.
trzydzieści, a, a, dwadzieścia pięć, no właśnie.
dwadzieścia pięć. Widzicie, moi drodzy?
dwadzieścia siedem, ale tu się też nie myliłam, trzydzieści trzy dali, nie?
Pięknie.
Ale jest już wygrana.
No, ale masz wygraną, kurde.
Cieszę się bardzo. Teraz będę uważać, żeby nie zdrapać.
No, uważaj, uważaj.
trzydzieści sześć też mówiłam, że dadzą, nie?
No, to zawsze dają.
<laughs> Zawsze te oboki muszą być. dwadzieścia trzy, nie ma.
No, ale to już jest zdrapka, dolary, diamenty, a nie diamendy.
trzynaście, czternaście, tak, mędy, no właśnie.
To już nie są mędy.
To już nie są mędy. siedem,
Jak jest wygrana, to już jest dobrze.
trzydzieści,
<laughs> Nawet jak zwrot.
dziewięć, zgadza się. dwanaście, nie mamy dwunastki.
Dobra.
Dwójeczki też nie ma.
O moim wyniku nie będziemy mówić. Niech sobie
Nie, nie. Kto nie widział, to, to zobaczy.
niektórzy obejrzą i zobaczą.
dwadzieścia sześć, nie mamy dwadzieścia sześć. trzydzieści osiem, no to już tak nie muszę dokładnie sprawdzać, ale też sprawdzam, bo to cztery oczu to nie dwa.
No, jest wygrana.
Ale mamy wygraną jedną, zobaczymy, czy zwrocik, czy coś więcej. Pod trzydzieści cztery, no mamy zwrocik. No ale dobry zwrocik nie jest zły.
No, ale jest wygrana. No, pewnie.
T T.
Zobacz, no na razie i tak już większość zdrapek z wygraną, bo masz trzy zdrapki ze zwrotami, co prawda.
No fajnie, fajnie. Tak, no ale dobre i tyle.
No i na razie tylko owocówka u ciebie poległa.
No, pół miliona w diamentach. Owocówka, która taka była rzekomo moja ulubiona. Teraz już tak trochę mniej.
Jeszcze jak ta by zdrapka wygrała, to już rewelacja by była.
No to by było zdziwienie. dwadzieścia osiem, trzynaście, dwadzieścia dwa, chrupiąca warstwa ścieralna. Ponoć ta zdrapka już się pomału kończy.
Ale fajną ma warstwę ścieralną.
Siódemeczka, fajna, będzie mi brakować.
No.
siedem. No i co my tu mamy? czternaście, o, trzydzieści pięć, pasuje, no.
Kolor drapaka w kolorze zdrapki.
czterdzieści, <laughs> trzydzieści dwa i trzydzieści siedem tutaj mamy, a dalej mamy tak. Dziewiątka, nie ma dziewiątki. dwadzieścia sześć nie ma, trzydzieści trzy nie ma, dwa i szesnaście też nie.
Trzydziestki żadnej nie masz.
No nie ma właśnie, dwadzieścia pięć nie, nie było.
Mm-mm. Ja tu monitoruję, to się nie bój.
Trójeczki nie ma, no to dobrze, dwadzieścia cztery, trzydzieści i...
Jest.
Jest! O matko, ale fajnie!
Jest wygrana.
<laughs>
Czyli patrz, cztery na pięć zdrapek u ciebie wygrało.
Jest! cztery na pięć, no właśnie, ale fajnie.
No, kurde, rewelacja.
piętnaście, no nawet, że tamte się zwróciły, nie? To już i tak jest super.
No, super, no.
Taki dobór zdrapek.
O, bardzo fajny odcinek będziesz miała.
cztery. <laughs> dwadzieścia trzy nie było, Dawciu, nie?
Proszę pani. Nie.
Nie, dobra. Ale mamy siódemeczkę, patrzymy, co tu mamy pod siódemeczką.
No i co?
No też dychę, same zwroty, ale wszystkie dały wygraną, jakby nie patrzeć.
<laughs> Ale super, kurde.
A lubię tą zdrapkę bardzo, także cieszę się, że się odwdzięczyła.
No, kurde, pięknie, naprawdę superancko.
Super. No to jest fajne podsumowanie. Dobrze, moi drodzy, także przechodzimy do podsumowania. Już statyw ustawiony na właściwej pozycji. Także na pięć zdrapek wygrały cztery, jedną mamy tylko pustą. Także na wydane trzydzieści trzy złote zwróciło nam się trzydzieści. Także naprawdę fajnie, jak najbardziej super.
No. Gratuluję i dziękuję.
Yy, rękę mam tu, dziękuję bardzo. <laughs>
Dziękuję za rywalizację. Jaki ja miałem wynik, to wejdźcie, zobaczcie.
No cieszę się. Tak.
Miałem wygraną, nie powiem jaką.
Także tak, także wpadajcie do Dawidka, kanał będzie w op-, Dawidka będzie w opisie.
<laughs> No, ale fajnie ci poszło.
No i fajnie, tu mamy same zwrociki, ale super, bardzo się cieszę, że, że te wszystkie zdrapki okazały się być wygrane. Tylko nie owocóweczka. Także dobrze, moi drodzy, jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie proszę łapeczki w górę. Tak, łapki w górę, subskrybujcie kanał, by być na bieżąco z moimi zdrapkowymi przygodami. I widzimy się już wkrótce w kolejnym odcineczku. Także Dawidku, dziękuję Ci bardzo za rywalizację.
Ja ci również.
Żegnam się z wami, z wami kochani. Buziaczki. Pa, pa!
Pa, pa, hej.
Pa!